Cześć! Z tej strony Joanna i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z elfikami, czyli z Frezją i Delicją. Niestety ze względu na moje gorsze samopoczucie nie byłam w stanie w zeszłym tygodniu nagrać więcej odcinków i na tą chwilę nie potrafię Wam powiedzieć, czy ten odcinek dzisiejszy będzie ostatnim odcinkiem, czy nie. Ale postaram się, żeby nie był ostatnim, natomiast jeśli będzie ostatnim, no to wybaczcie, ale po prostu mój stan zdrowia już mi nie pozwala nagrywać, mam ogromną zadyszkę, także wszystkie takie oddechy mocne, które słyszycie, są, że tak powiem, no niezależne ode mnie po prostu. Jesteśmy z elfikami dzisiaj w pięknym, widzicie, miejscu, w takiej restauracji, która jest takim jakby nie babeczką, tylko ojej, ojej, czekajcie, czekajcie, pierniczkiem. O, tak mi się przynajmniej <laughs> kojarzy, z takim wielkim piernikiem. Jest to pięknie udekorowana budowla. Jesteśmy w ogóle tutaj przy górze Komorebi i naprawdę jestem zachwycona tym, jak autor to świetnie wszystko zrobił. Tutaj te, wiecie, te lody na dachu i generalnie jest ta restauracja bardzo właśnie kolorowa i ma same słodkości w środku, także tutaj nie znajdziemy żadnych wytrawnych potraw, wiecie, typu ryby i nie wiadomo co, jakie świąteczne, tylko jest właśnie taka słodziutka w środku, taki pierniczek. I też tutaj to menu ja spróbowałam dostosować do tego, jak tu właśnie w środku się wszystko prezentuje. Jeśli chodzi o zasady, które sobie ustaliłam, to dziewczyny dobiły do czwartego poziomu wszystkie umiejętności, które miały dobić w trzecim tygodniu naszej zimy. A w tej chwili mamy już czwarty tydzień rozpoczęty. Mamy dzisiaj akurat tutaj wtorek w kalendarzu. Jutro ma Frezja urodziny. Wczoraj miała urodziny chyba, czy w niedzielę, nie pamiętam, Delicja. Także pokażę Wam na pewno jakieś zdjęcia z urodzin, bo stwierdziłam, że no to nie jest aż takie ważne w tym wyzwaniu, żebyśmy obchodzili każde urodziny. Więc Frezji raczej też nie będziemy obchodzić, zobaczymy. Ale najważniejsze, że w czwartek mamy tutaj, w simowy czwartek, mamy już naszą zimową fiestę, naszą wigilię. Także zostało nam naprawdę bardzo mało czasu, żeby wszystko zrobić to, co sobie ustaliłam w zasadach. Także czwarty poziom na pewno mamy osiągnięty wszystkich umiejętności. I tak, mieliśmy chodzić w zeszłym tygodniu więcej do restauracji, więcej debatować. Także dzisiaj sobie to po prostu nadrobimy razem, bo no, tak jak mówię, nie byłam w stanie tego wszystkiego nagrywać. Także tutaj postawiłam do debatowania.
I mieliśmy też zacząć ubierać choinki u siebie w domu i w innych miejscach. Także właśnie spróbujemy, czy tutaj by nam się udało zapalić lampki może wspólnie. Zobaczmy, czy w ogóle tutaj się uda coś, czy ta choinka, bo ja ją tu akurat postawiłam. Tej choinki tutaj nie było docelowo.
Trangela.
Ja postawiłam tą choinkę. Relacje między dziewczynami są naprawdę świetne. Są dobrymi przyjaciółkami. Niestety nie ukończę tego scenariusza prawdopodobnie, ponieważ coś się zbagowało. Ten scenariusz już powinien być wypełniony dawno temu, bo one są najlepszymi czy tam dobrymi przyjaciółkami i nie mają żadnych negatywnych tutaj nastrójników, jak są razem, także no powinno to zadziałać, ale coś niestety się tutaj nam... No mi się ten scenariusz zbagował i prawdopodobnie, tak sobie myślę, wiecie co, no coś się zepsuło, dlatego że jeśli chodzi o profil, to właśnie tak to wygląda. Zobaczcie sobie, Frezja w stosunku do Delicji w ogóle nic nie ma. Coś tu się, zobaczcie, zacięło, jak przejeżdżam w dół, no nic kompletnie nie ma, żadnych odczuć, nic, nic, zero, po prostu coś się zepsuło. Natomiast Delicja w stosunku do Frezji wszystko ma normalnie, są dobrymi przyjaciółkami i tu ma te swoje jakieś tam style życia, singielka, szczęśliwa, miłośniczka bliskich więzi. Także no zobaczcie, no mocny związek opiera się na zaufaniu i wspaniałych wspomnieniach. Takie są dobrymi przyjaciółkami, ale niestety scenariusz się nie zaliczył. Być może dlatego, że jest właśnie ten błąd, że Frezja w stosunku do Delicji no nie ma nic. Coś tu się niestety, no to już no nie mam na to wpływu. To są Simsy, także wiecie, nie mamy na to wpływu. Czasem na takie rzeczy, na takie błędy, no ale no nic. I właśnie chciałabym jeszcze oczywiście tutaj ozdobić, jak już mamy światełka, to może damy jakieś dekoracje. I tutaj jest tak różowo, to może by pasowały, żółto-białe by się gryzły, czerwono-złote też będą się gryzły z tym różem. Chyba niebiesko-białe zróbcie, tak. Tutaj ubierzcie ładnie choineczkę z Delicją.
Yatavelk Gaunim.
No, pan, odejdź. <laughs> No tak, będziecie teraz bombki rzucać, tu jak wariatki dwie.
Zuya.
<laughs> Fajnie, ale najważniejsze, żeby było już ozdobione. Będzie ładna choineczka. Będziemy mieć to, że tak powiem, wspólnie ten punkt zaliczony. Jeszcze sobie ozdobimy w domu u siebie i może nam się uda pójść do naszych przyjaciół do domu, żeby też im ozdobić, ale to jeszcze oczywiście zobaczymy.
Czy nam się to uda dzisiaj spełnić wszystko. No i za chwilkę sobie usiądziemy do stolika, bo nam wszystkie stoliki pozajmują, bo jest ich tutaj naprawdę mało. Także szybciutko będzie trzeba zamówić sobie stoliczek. O, już jest. O, no, nawet fajnie to wygląda. No nie jakoś... Szkoda, że one nie są jaśniejsze, że nie możemy sobie wybrać, wiecie, jasności tych bombek. Dobra, i jeszcze tylko chciałabym, żebyście oczywiście czubek dały. Ozdoba. Biało-złota, niebiesko-białe, nowoczesne, czerwone, białe, nie wiem. Zróbmy biało-złotą gwiazdkę. Tak, oczywiście z delicją. Także ubierajcie i zaraz prosimy o stolik. Tutaj przy wejściu. Nie, tu przy wejściu chyba nie. On jest chyba w ogóle zajęty. A czemu nie mogę kliknąć na stolik, żeby poprosić o stolik? Ech, bo nie ma nikogo tutaj. <laughs> No ładnie ktoś to ustawił, że tu nikt chyba nie może dojść do tego po prostu. Świetnie, no to nic nie zjemy tutaj. Możemy gotować. Super. <laughs> No nie, no po prostu rewelacja, nic tu nie działa. Ja nie wiem, czy ja mam takiego pecha po prostu do tych restauracji? Powiedzcie mi, czy u was też te restauracje nie działają? Ach, no patrzcie, klikam i nic, po prostu, kompletnie nic. No dobra, no to w takim razie tu w ogóle stoi. To jest szef sali, on się, nie wiem, czy się zbagował, czy co. Może go zresetuję. Ciebie też. Może teraz zaskoczycie. No nie wiem, w każdym razie chciałabym, żebyście tutaj podeszły, dziewczyny, i właśnie zaczęły debatowanie o świętach, czyli opowiadanie o świętach. O, patrzcie, tutaj ktoś się ruszył, może szef kuchni się ruszył, ale szef sali nadal stoi. Dobra. I właśnie fajnie by było, jakbyście tutaj sobie podebatowały. O, tak.
Ampitasha Fonsa Dunawa Yoyim Lubara Sitola
I będziecie przekonywać przechodzących tutaj simów. A tutaj na pewno sporo simów się kręci.
B.
O tym właśnie będziecie mówić o świętach, jaki to jest wspaniały czas, o tym, że trzeba o niego zadbać, trzeba być z rodziną, z bliskimi, że wszystkie po prostu, wiecie, jeśli są jakieś nieporozumienia, kłótnie, to trzeba, to jest najlepszy czas do tego, żeby sobie po prostu wszystko wybaczyć, żeby się uśmiechnąć do siebie nawzajem, żeby spędzić czas razem, żeby pogadać, bo Czasem tak jest w codziennym życiu, że po prostu nie mamy na to czasu, nie mamy na to siły, bo jesteśmy wszyscy zmęczeni po pracy, po szkole i tak dalej.
Bernaka Yishla Ripsel Wumbo Ensinoi Bibitin Zompus Chalfula Noi Big Papa Gamisha Rinshu Himboy Wexley
I po prostu no, nie ma na to siły. Każdy chce się zamknąć, nie wiem, sam w pokoju i wiecie, albo w ciszy odpocząć, albo z książką, albo z, nie wiem, przy telewizorze, cokolwiek. I po prostu nie ma na to czasu, żeby tak razem właśnie siedzieć przy stole, opowiadać różne rzeczy, wspominać. To jest po prostu niezwykle piękny czas. Także no, one tutaj teraz opowiadają przez mikrofony, jak widzicie. Także wszyscy na pewno je słyszą dookoła o tym, że jakie święta są cudowne i że warto w nie wierzyć, warto w ogóle walczyć o święta. Patrzcie, nawet papcio Mróz tu przyszedł, ale numer. <laughs> I ja cię kręcę. Aha, świetne. No nic, no ale z tej restauracji no chyba nie skorzystamy, bo niestety no ach, szef sali, mimo że go resetuje, to on nadal stoi, także mój pech do restauracji trwa. <laughs> W ogóle to jest Kiyoshi chyba, nie? No, Kiyoshi. Świetnie, Kiyoshi. Nie jest ci tu zimno? <laughs> Chyba jest mu tutaj zimno. Mógłbyś wejść do środka, byłoby ci cieplej. Ale patrzcie, teoretycznie coś tu działa. Kelnerzy chodzą z jakimiś zamówieniami, także nie wiem, o co chodzi. No powiem wam, że jestem w szoku. Nie wiem. Dobra, odpuśćmy sobie tą restaurację. No kelnerzy coś podają. Tu są takie fajne, słodkie rzeczy. Powybierałam, żeby dziewczyny miały co jeść. Właśnie takie słodkości. Ach, a one nic. No nic. No trudno. Nic nie zrobimy. Tak to niestety jest, ale pięknie to teraz wygląda. Zobaczcie sobie, jak to będzie ładnie wyglądać, jak będzie noc. Ale cudownie, co? Ślicznie, taki pierniczek. Zjadłabym sobie nawet taki sama, powiem wam szczerze. No. Teraz dotarliśmy sobie jeszcze na wieczór o 19:00 do domu naszych przyjaciół, których już widzieliście wcześniej. I tutaj oczywiście też będziemy chcieli im ubrać choineczkę, także chodźcie tutaj wszyscy. Nie wiem, czy wy jesteście w jakiejś grupie czy coś? Chyba nie. Także zaraz szybko zrobię utwórz grupę, działania, rozwiąż grupę, bo nie wiem, co to za grupa. I tutaj działania, utworzymy sobie grupę. O właśnie. I tu są nasi dwójka tych naszych takich dobrych znajomych. Oni mają też córkę, która im urosła, widzę, bo ona była dzieckiem, z tego co pamiętam. Także sobie najpierw usiądźcie razem przy kominku. I tutaj oczywiście też zagadamy do ich córki. Wydawało mi się, że ją poznaliśmy, ale Może mi się coś pomyliło. To jest dom oczywiście pobrany z galerii i tak on się prezentuje. Tutaj jest góra. No, taki po prostu ładny, fajny, dosyć przytulny dom. No i najważniejsza sprawa, że przyjechaliśmy tutaj po to, żeby ubrać choinkę. Także chodźcie tutaj wszyscy razem, będziecie ubierać choinkę. I może tym razem tak, zapalimy oczywiście świeczki. Nie wiem, czy oni wszyscy będą mogli, ale zobaczymy. Znaczy świeczki, Boże, nie świeczki, tylko lampki oczywiście. <laughs> Świeczki na choince to no, mogłoby się skończyć różnie.
Befala Ferdoy.
A dziewczyny sobie tu siedzą, gadają z nowo poznaną osobą, ale myślę, że czas już przyszedł, żebyście tutaj te domy zaczęły ozdabiać, moje drogie.
Axawa. Kiva Glosh.
Tak, ozdabiajcie domy, żeby było właśnie tutaj ładnie, żeby wszystko było świątecznie, żeby ludzie dostrzegli te święta. Tak, moje drogie. Super. Dobra, no i mamy światełka. To teraz czas właśnie na bombki. Tutaj zaczęło się rzucanie bombek. Oczywiście, że tak. <laughs> Zawsze rzucają bombki. Ja sobie nie wyobrażam w ten sposób ubierać choinki. <laughs> Przez rzucanie bombek. Normalnie to jest aż strach. Chociaż teraz są w większości, o pięknie, w większości te bombki są plastikowe, więc wiecie, nie ma obaw, że jak upadnie, to coś się stanie, tak jak wiecie, kiedyś, nie, one się po prostu te bombki biły, nie? Tłukły się. A czy my możemy może, o właśnie, umieścić stertę prezentów pod choinką? Tak, możesz, Delicja, to zrobić i wracamy do domu. Będziecie już mieli jakieś prezenty, a my teraz sobie wrócimy do domu i naszą choinkę ozdobimy. Jesteśmy w domku i dziewczyny działają już ze swoją choineczką. Czubek już jest założony, lampeczki są, także jeszcze bombki. Zdecydowałam się na czerwono-białe bombki, na czerwono-białe, na czerwono-złote, przepraszam. I powiem Wam, że u mnie w swoim mieszkaniu też to stosuję, tą kolorystykę na choince. Czerwone i złote bombki i wszystkie dodatki u mnie w domu, typu na przykład koc, poduszki, jakieś tam, nie wiem, ozdoby świąteczne, świeczki, wszystko takie dodatki stosuję właśnie czerwone u siebie w domu. O, no pięknie to wygląda, chociaż tutaj powiem Wam, że w Simsach ta choinka, te bombki szału nie robią i generalnie mi się jakoś to tak za bardzo nawet nie podoba, powiem Wam, taka ozdobiona choinka. Znacznie bardziej podoba mi się po prostu taka, o jak tutaj.
No ale nic, jest ozdobiona, także koty będą się na pewno bawić bombkami. Dajcie znać, czy jeśli ktoś z Was ma kota w domu, to co robi właśnie z choinką i z bombkami, czy się bawi, bo wiem, że akurat koty lubią się bawić. Natomiast jeśli chodzi o psy, to mój pies na przykład, jak jeszcze miałam swoją kochaną psinkę, to czaiła się najbardziej na wszystkie czekoladowe bombeczki, wiecie. Wszystkie czekoladowe dodatki były jej, ona siedziała pod choinką i czekała na pozwolenie, kiedy będzie mogła w końcu skosztować. O, w ogóle tak wygląda Delicja jako młoda dorosła, nie wiem, czy Wam pokazywałam. No trochę, no tak wiecie, minimalnie jej twarz się zmieniła, jeszcze bardziej się zaokrągliła, a Frezja wygląda na razie cały czas tak samo, jest jednym wielkim chudzielcem od tego, że tą sprawność fizyczną sobie tak podbija.
Zizif Dimpish.
Mamy już kolejny poranek, środę i chciałam Wam pokazać, jak właśnie dziewczyny sobie jedzą śniadanko jeszcze w piżamach i Frezja usiadła tu obok kociaka Delicji i intensywnie sobie rozmawiają.
Lucy Hooray. Kitsune. Vinkapa Sigluna. Ah. Gaba. Lombe. Arno.
Pewnie Frezja mu opowiada różne historie związane ze Świętym Mikołajem, jak to było, jak jeszcze dziewczyny były w krainie Świętego Mikołaja i mu pomagały, że tęsknią, a tutaj Delicja sobie kończy owsiankę. Także zaraz się wybieramy, moi drodzy, gdzieś do miasta, bo będziemy sprzedawać nasze wyroby. Będziemy sprzedawać wypieki i wyroby, które ma tutaj Frezja, które sama zrobiła, jakieś takie, wiecie, powiedzmy, że to są zabawki, tu figurki. Będziemy je sprzedawać oczywiście i zbierać pieniądze na zbiórka charytatywna. Tak jak Wam wspominałam w pierwszym odcinku, będziemy dla potrzebujących teraz zbierać kasę, więc ja im prawdopodobnie tutaj wyzeruję pieniądze i wtedy zobaczymy, ile one tam rzeczywiście uzbierają tych pieniędzy za sprzedaż tych swoich wypieków i wyrobów, bo sama jestem ciekawa. Mamy już po 8 chwilę, więc przyjechałyśmy tutaj w to piękne, piękne miejsce, na ten taki targ świąteczny i już tutaj dziewczyny rozłożyły swoje stoisko, na którym będą właśnie sprzedawać swoje wyroby. Także zobaczymy, czy w ogóle cokolwiek im się uda oczywiście sprzedać, bo to będzie trochę taki miszmasz. Stwierdziłam, że nie będę robić dwóch stołów, tylko zrobimy po prostu jeden stół, na którym będą i jakieś tam wyroby sprzedawane. A właśnie, a jakieś skarpety też możemy? Nie, skarpet nie możemy tutaj. No szkoda, bo też się, kurczę, Frezja narobiła. No nic, dobra. No to chodź, wyłóż towar na stoisku, Frezja, może od ciebie zaczniemy, bo Delicja się źle czuje, bo coś zjadła z mikrofalówki i tak nie bardzo się czuje.
Ale może podejdź tutaj, Delicja, żeby towarzyszyć Frezji, bo... O, no trochę mało tego w sumie. Obsługuj stoisko. Musimy się postarać i trochę więcej tego narobić. Ale chciałam zobaczyć, czy to w ogóle, wiecie, będzie działać.
Vasamu!
Rozpocznij sprzedaż garażową, podnieść ceny.
Yabisbar! Mima!
Ojej, podnieść, no nie wiem, na 50% zobaczymy, czy to zadziała w ogóle.
Wadida Apidola!
Tak, tak, niech Frezja się tym zajmie przez chwilkę.
Bosa Wadida!
A Delicja, ja myślę, że ty byś się czegoś może napiła dobrego. Co my tu mamy do jedzenia? O, zamów napój. Aha, nie możemy nic zamówić, bo ja im wyzerowałam kasę, żeby zobaczyć, czy cokolwiek zarobimy. Dobra, a słuchaj,
Trixa!
moja droga Delicjo, bo ja ci wzięłam mikrofon. Umieść w świecie, bo chciałam, żebyś ty
Waya?
właśnie pośpiewała coś.
Wadida Apidola!
Tylko że nie możemy tego robić dla napiwków. A jak to się robiło dla napiwków? Jak to się robiło teraz, moi drodzy? Czy wy pamiętacie, jak to się robiło, żeby oni właśnie śpiewali dla napiwków? Chyba że po prostu mają, muszę kliknąć.
Ligenzo Shanush!
Zaśpiewaj piosenkę, że nie do mikrofonu? Nie. Jak to się robiło? Przecież było coś takiego, że śpiewaj dla napiwków. Nie wiem. No nic, no to tutaj tak trochę to ten mikrofon ni w 5, ni w 9 stoi. Dobra, może poopowiadaj dowcipy. Tak, zimowa fiesta jest jutro. Aha, a o, patrzcie, ktoś coś kupił.
Nim Yabitel!
Ale super. Bardzo się cieszymy. Frezja, ty masz chyba urodziny dzisiaj, prawda? Frezja ma dzisiaj urodziny, ale tak jak mówiłam, nie będziemy ich obchodzić, bo to już by było za dużo, a ten odcinek powoli będę kończyć. Także jeszcze chwilę poczekam, zobaczymy, czy coś dziewczyny jeszcze sprzedadzą, czy nie bardzo. Wróciliśmy do domu. W okolicach domu jednak lepiej idzie ta sprzedaż. Także mamy już 350 simolonów i wystawiłam też, zobaczcie, te różne laleczki, które one pozbierały tutaj, krążąc dookoła domu. Także tutaj znacznie lepiej to idzie. No i Frezja idealnie sobie z tym radzi, bo ona jest taka właśnie, wiecie, potrafi, myślę, ludzi przekonywać do tego, jest taka bardziej charyzmatyczna i taka bardziej odważna, może rozmowna niż Delicja. Wszyscy chodzą generalnie w tych okropnych kapturach, w tych siatkach na głowach. Także coś tu się też pochrzaniło nam z jakimś Tutaj z ekożycia coś nam tu wlazło, ale to nic. O, nieważne, ktoś nam tu śmieci rozrzucił, świetnie. Dobra, dziewczyny są już głodne, także Frezja myślę, że zaraz będzie kończyła tą sprzedaż, a ja Wam po prostu będę dziękowała za obejrzenie odcinka. Jeśli Wam się odcinek podobał, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz i w następnym odcinku, jeśli on się w ogóle pojawi, to oczywiście Wam powiem, ile dziewczyny zarobiły na tej sprzedaży, bo one tutaj jeszcze będą próbowały. No i oczywiście pieniądze zarobione gdzieś tam zostaną przekazane dalej. Oczywiście nie zostaną one dla nich. Także bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia, mam nadzieję, już niedługo, jeśli zdrowie mi na to pozwoli i jeśli będziemy jeszcze się słyszeć przed świętami, no to byłabym naprawdę ogromnie wdzięczna. Oczywiście, że jeszcze się usłyszymy, ale no tak jak mówię, zobaczymy. Także moi drodzy, mam nadzieję, że czas świąt spędzicie bardzo dobrze, radośnie, pogodnie, że wszystko Wam minie tak, jakbyście właśnie sobie tego wymarzyli. Frezja jest bardzo głodna, także kończę odcinek. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.